Dzisiaj trzynastego listopada dwa tysiące trzynastego roku jesteśmy w barze Przejście, tutaj gdzie jest plac na Rozdrożu, i w tym barze Przejście spotkaliśmy się, żeby podsumować to, co się wydarzyło dziewiątego, dziesiątego, jedenastego listopada tutaj na placu na Rozdrożu i w Warszawie. Adam Czechetkowicz.
Dzień dobry Państwu. Co wydarzyło się jedenastego listopada roku obecnego, czyli dwa tysiące trzynastego? Wydarzyła się sprawa, która już od dwa tysiące dziesiątego yy, zaostrza się. No i, i, i cóż, cóż mogę powiedzieć? My jako prawdziwi Polacy, a przynajmniej uważający się za takich, yy, uważamy, że imprezy narodowe powinny być radosne, yy, pozytywne i żadnego Polaka w tym dniu na pewno i w ogóle, jako nacjonaliści, narodowcy, nie będziemy narażać na żadne, yy, prawda, nieprzyjemności związane z aresztowaniami, yy, pobiciami i tak dalej.
Ale rozumiem, że wyczułem tutaj w tobie jakiś taki, taki, taką złość, taką no nieżyczliwą nutę, że tutaj chcesz komuś dołożyć, że co, że... Yy...
Nie, ja, ja, ja nikomu nie chcę dołożyć.
Ale konkretnie o co ci chodzi, bo tak jakoś za wiele powiedziałeś.
Konkretnie chodzi mi o to, że narodowcy nie działają jak Piłsudczycy. Piłsudczycy, czyli PiS. PiS, ten Marsz Niepodległości wydaje mi się był robiony przez Piłsudczyków, a nie narodowców, bo to właśnie Józef Piłsudski kazał strzelać do żołnierzy rosyjskich, gdzie następnie Polacy zginęli.
Mówisz o tej, yy, o tej prowokacji na Placu Grzybowskim, tak?
Prowokacji. Tak, i, i ja widzę po latach, znowu jest takie hura, Powstanie Warszawskie, jesteśmy Polakami, dumnie, idziemy na, na Niemców, na barykady i wszyscy giniemy. A narodowcy tego nie robią. My narodowcy mieliśmy imprezę oddzielną, była muzyka, był, było y, ciepłe, y, prawda, y, świniaczki, szczególnie świniaczki było, świnina jest szczególnie tu ważna, gdyż przez jedzenie świniny możemy katolików, katolików demonstracyjne wieprzowiny, katolików, czyli Polaków, odróżnić od reszty.
Było to demonstracyjne, demonstracyjne jedzenie wieprzowiny.
A my jako na, narodowcy
Czyli tutaj ganisz Marsz Niepodległości, a chwalisz naszą imprezę przy pomniku Dmowskiego.
ganię Marsz Niepodległości, ponieważ Marsz Niepodległości jest raczej podległy pewnemu państwu, Ale to później będziemy mówili, któremu państwu, bo ludzie nie mogą z PiSu robić, prawda, ruch narodowy, samozwańczy ruch narodowy. Pan Zawisza jest posłem PiSu, był jest człowiek od Kaczyńskiego, od socjalistów.
Teraz przerwę twoją wypowiedź i poproszę o opinię na temat tego, co się działo Dariusza Komorowskiego, obrońcę krzyża.
Dzień dobry Państwu. Tak się tu po części mogę się zgodzić z Adamem, po części może nie. Każdy ma prawo e, świętować tak jak, tak jak chce. Nasze narodowe święto, Dzień Niepodległości. Co było właśnie w tym marszu takiego pozytywnego, co było może wciągnięcie, yy, może to nawet w późniejszym czasie okaże się pozytywne, bo co najważniejsze, obudzenie u młodych, czyli w większości u kibiców, a kibice Legii, tu chylę czoła, są zorganizowani. Jeżeli tu na tą żydowską Warszawę należy właśnie kibicom Legii pochylić czoła, że dumnie noszą barwy narodowe. Szczycą się, że są Polakami.
Czyli pochwała kibiców, że brali udział w tym marszu.
Tak, i bez względu na to, czy są manipulowani, ale w którymś momencie mam nadzieję, że e, jak Polacy, prawdziwi Polacy obudzą się i zobaczą, że jak i z prawa, tak i z lewa są manipulowani i w którymś momencie powstanie ta trzecia siła, ta, o której ja od wielu lat marzę. Ta trzecia siła musi po prostu wyprowadzić cały naród.
Czyli postulat czegoś, czego jeszcze nie ma. Zauważa, że jeszcze to wszystko nie jest tak zorganizowane, jakbyś chciał.
Oczywiście, oczywiście, bo to rzekomo ta trzecia siła powstaje,
Dobrze, a jak skomentujesz naszą obecność tutaj na górze, na placu na Rozdrożu, to, że się częstowaliśmy, że były krzyże?
jest to po prostu może jak na razie mała grupa, ale jest to specyficzna grupa e, ludzi, którzy pokazują, że inaczej należy po prostu świętować, a nie tylko i wyłącznie
Czy widzisz w nas zalążek tej trzeciej siły, o której marzysz?
w jakimś stopniu jest. W jakimś stopniu, choć
I jeszcze na koniec twojej wypowiedzi komentarz odnośnie marszu prezydenckiego. Dobry był, niedobry, co ci się w nim podobało, co nie.
powiem szczerze, nawet go nie widziałem. Ja byłem oczywiście, uczestniczyłem w krucjacie różańcowym, otoczyliśmy różańcem Sejm, brałem.
A kto jest liderem tej krucjaty różańcowej?
Nie pamiętam nazwiska. Główny jest tam ksiądz Stasiu Małkowski, to jest prowadzący ksiądz tą krucjatę. A tamten jest bodajże chyba z Pruszkowa, czy...
To ustalimy nazwisko.
Nie pamiętam.
Rozumiem. I jeszcze pan Romuald Piątek, tak?
Tak, dzień dobry, dobrze, dobrze.
Nie pomyliłem imienia? Panie Romualdzie, pana komentarz odnośnie Marszu Niepodległości, Marszu Prezydenckiego i naszej imprezy tutaj na placu na Rozdrożu.
No, marsz prezydencki to można powiedzieć urzędników, no, którzy musieli przyjść, no bo
Ale dobrze, że byli przy Dmowskim, czy niedobrze?
to jest postawienie takiego komorowskiego prezydenta w takiej roli, jakby to był wielki obrońca tutaj w sprawie narodowej Polaków, ale się wiadomo, że to jest po prostu w układzie takim, jak tak określam, oligarchicznie.
Czyli politycznie podkreśla pan swoją, że nie podlega pan im wątpliwości co do politycznej roli pana prezydenta.
Tak.
Dobrze, Marsz Niepodległości. Jak pan ocenia?
Dobrze, że tyle dużo ludzi zbiera. Czy marsz, który są prowokacje, czy jest celowy, nie wiem. Ale dobrze się tyle ludzi zbiera. Ja na przykład się deklaruję, że na drugi rok na własny koszt kogoś przywiozę, żeby było nas coraz więcej. Dobrze, że kibice i ci nie pojechali do Krakowa, tylko to tu. Tu w Warszawie jest właściwe miejsce. Na jedenastego listopada.
I panowie teraz ustosunkujcie się do tego, że Lech, że Jarosław Kaczyński oddalił się na jedenastego listopada do Krakowa. Nie było go w Warszawie. Jak ty to skomentujesz? Adam Czechetkowicz.
Ja komentuję to jako odcięcie się od, prawda, Marszu Niepodległości. Chodzi tu o pana Winnickiego, pana Zawiszę, który jest zresztą z PiSu. Jest to sztuczna manipulacja, umycie rąk od tej prowokacji, moim zdaniem, zaplanowanej przez środowiska bliższe PiSowi niż narodowcom, bo żaden narodowiec nie ma nic do Rosji.
A jak ocenisz, że nawet pomimo tego, że Jarosław Kaczyński i Sakiewicz i Gazety, Gazeta Polska, te kluby nie brały udziału, nie angażowały się w Marsz Niepodległości, to jednak frekwencja była wyższa niż przed rokiem.
Mhm.
Tak.
Jak to?
Wyższa była.
Wyższa była, bez wątpienia.
Ja, no, prawda jest taka, że ym,
Czyli chyba było lepiej dla nich jednak tutaj być i w jakiś sposób dyskontować.
Tak.
To oni zrobili błąd dla siebie, dla swojej formacji, czy
Tak.
o, nie,
Błąd zrobili.
nie tak?
nie, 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 nie.
Ja uważam, że błąd.
Oni, oni nie zrobili błędu, ponieważ odcięli się od y, tych burt, które były już planowane Zaplanowane i teraz będzie, jeżeli będą jakieś wybory, Platforma będzie pokazywała takie zdjęcia. Jaki chcesz Polski? Z Donaldem Tuskiem, który z dziećmi biega w pięknym promieniach słonecznych, sport, pozytywnie, i pokażą później narodowców, nacjonalistów, czyli nas, w kominiarkach czarnych, jakiś ogień, jakieś burdy, jakaś policja.
Zamaskowanych prowokatorów.
PiS od tego się po prostu chce odciąć, a zwalić to na...
Czyli się ustawia pod kątem y, takiej, takiego y, wizerunku.
Tak. Że jedyni sprawiedliwi, że oni są spokojni, zrównoważeni, a ci nacjonaliści to są yy, banda degeneratów.
Dobrze, teraz głos dla Dariusza Komorowskiego. Panie Dariuszu, jak pan ocenia, y, ucieczka to była, y, czy taktyczne wycofanie się Jarosława Kaczyńskiego? Mądre to było, korzystne dla PiSu i jego elektoratu, czy niekorzystne?
To można dwuznacznie odbierać. Ja uważam, że Jarosław jest w tym wszystkim, może się obrazi, pionkiem. Nim steruje.
A kto rządzi Jarosławem Kaczyńskim?
Powiem szczerze, nie wiem. Tak jak nie wiemy, kto jest Reksem w masonerii, czyli tym królem, tak nie wiemy, kto rządzi w PiSie. Tak szczerze. Służby. Uważam, służby rządzą całą sceną polityczną.
A my? Czy my jesteśmy zarządzani przez służby?
Popis. Owszem, wśród nas są też służby.
Prowokatorzy.
Wśród nas. Ci, którzy oddaliby życie za ojczyznę. Ja uważam się za takiego, bo jestem postrzegany przez wielu jako ten oszołom, jako ten debil, który po stracie jednego syna jest gotów na wszystko. Tak, jestem po prostu gotów, by uchronić podobnych dzieci jak mój przed tą bandą, togową bandą, bo tu jest największe zagrożenie dla ojczyzny, sędziowie i prokuratorzy. I dopóki naród nie zrozumie, co należy zrobić, czyli wprowadzenie ławy przysięgłych z pełną kontrolą społeczną.
No tak, tutaj sugerujesz ten swój program o ławie przysięgłych.
Tak.
Dziękuję bardzo. I pan Romuald Piątek, pana ocena Rejterada, czy mądre taktyczne posunięcie, przemieszczenie się Jarosława Kaczyńskiego do Krakowa?
Rejterada. Naj, najprostsze, tak.
Negatywnie. Negatywnie to y, oceniamy. Szanowni Państwo, dzisiaj jesteśmy w y, pubie Przejście.
Il, ilość uczestników tylko mówi.
Dzisiaj spotykamy się z racji, że deszcz pada, ale odkryliśmy to miejsce właśnie w przejściu podziemnym pod Placem na Rozdrożu jest taki sympatyczny, no obecnie taki pusty, bo jest, są godziny jedenasta czy dwunasta, trzynastego listopada, nic dziwnego, że tutaj są w tej chwili pustki, ale pub jest czynny całą dobę i chcielibyśmy już powiedzieć, że spotkamy się piętnastego grudnia na grobie Niewiadomskiego. trzynastego grudnia spotkamy się jak co roku w przed willą generała Jaruzelskiego,
Pod willą, który jeszcze żyje, można mu zaśpiewać.
ale drugiego stycznia spotkamy się na placu na Rozdrożu i tutaj wpadniemy na coś rozgrzewającego. W tym pubie Przejście jest sympatycznie, jest ciepło, można tutaj zaglądać. Chcielibyśmy, żeby taki wizerunek narodowca zapadł w pamięć, między innymi dzięki temu filmowi Telewizji Narodowej, że narodowcy się spotykają, komentują
W polskich, w polskich pubach.
w polskich, w polskich pubach.
Polskich. Yy, polskich, polskich.
I cóż, dla Telewizji Narodowej program, w programie wystąpił,
Yy, Adam Czecczetkowicz.
Dariusz Komorowski.
I Romuald Piątek.
a film realizował Eugeniusz Sendecki.